Mówię maja do końca, mówię tak jak było do 15, mówię jak jest pisane, a mówię od czerwca będzie 17. Nie, bo żebyście już siedzieli od maja.
Ojej. Ten kamień czarny na podłodze to jest marmur dębnicki. On jest czarny, ale z czasem tak właśnie bieleje, jaśnieje. Ale jakiś obraz męczarni. Nie wiem, co to za święta. Tu jest odzierana. To mężczyzna. Ale patrz, popatrzcie, ponumerowane osoby. Tam na palu. Ale księża walczący z diabłem to... Księża też pomordowani. A no, nie będę, nie chcę mi się czytać, co to jest.